Wiecie co? Jestem tak stary, że pamiętam upadek P R L u. Odzyskaliśmy wolność, ale nie mieliśmy czym płacić. Wtedy bardzo, bardzo potrzebowaliśmy kapitału w gospodarce i to był czas, właśnie ten, na to, żeby dawać zagranicznym korporacjom w zamian za wejście na nasz rynek oraz inwestycje, ulgi podatkowe i tereny na magazyny czy inne biura. Wtedy cieszyliśmy się jak dzieci, że wujek Sam pozwala nam kupować jego towary i to tyle, ile chcieliśmy. Dżinsy, gumy do żucia, odtwarzacze muzyki, serio, normalnie inny, lepszy, kolorowy świat. Ale dzisiaj sami produkujemy dobra i jesteśmy jednym z najbogatszych państw na świecie. Tylko co z tego, skoro elity do dzisiaj traktują nas jak tych Indian, którzy za kolorowe paciorki, czyli za bezcen, oddali kolonizatorom to, co mieli najlepsze i najcenniejsze. Swoją ziemię na Manhattanie. Na tym samym Manhattanie, gdzie bez dużej bańki nie masz nawet co podchodzić, wiesz? Wiesz, jak jesteś traktowany? Masz kupować amerykański czy jakiś inny zachodni produkt, cieszyć się, że możesz go kupić, bo łaskę tobie zrobiono i wcale nie pytać, czy ta czy inna ustawa, pod który koncern była pisana. Ty masz konsumować i nie zadawać zbędnych pytań. Nie pytaj też, co w międzyczasie dzieje się z polskimi firmami. Dlatego dzisiaj vape shopy to nie tylko zdrowsze podejście do tematu. Temat vape shopów to soczewka, która skupia to wszystko, co możesz zobaczyć w innych dziedzinach swojego życia. Podatki, nadregulacje, pazerność państwa oraz zagranicznych korpo, a także twoja wolność, twoje zdrowie, twoje życie. Czy teraz patrzysz na świat nieco inaczej? Daj znać w komentarzu, obserwuj mnie po więcej i rozchmurz się, bo ja dopiero się rozkręcam.